Życie, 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 życie. Życia piękny dar budzi się w nas jak wiosenny świt i jak łódkę wśród fal niesie go serca rytm. Jeśli poznać chcesz tajemnice, co w głębinach mogą się kryć, odkryj z nami życie. Życie wciąż uczy nas, jak żyć.
Było sobie życie.
Życia wielki cud jest jak piosenka, co refren ma barwę dźwięków i nut. Zgrany chór dobrze zna, a w zespole tak znakomitym małą nutką też warto być. Odkryj z nami życie, życie wciąż uczy nas, jak żyć. Życie trwa od lat, lecz jeszcze dziś nie wiesz o nim nic. Odkryj z nami ten świat, życie wciąż uczy nas, jak żyć. Jak żyć.
Płytki krwi.
Oto szpik kostny. Codziennie powstaje w nim blisko 500 000 płytek krwi. Jaką rolę odgrywają one w funkcjonowaniu organizmu?
Ej, uważaj dobrze.
Wow!
Cześć.
Cześć!
Ale pan się nie pcha, ale pan się nie pcha tutaj.
Pierwszy raz idę tędy, to nie za bardzo się orientuję, ale przyjemnie tu całkiem. Słuchajcie, dokąd oni się wybierają?
Może chodźmy z nimi?
Myślicie, że i na nas czeka jakieś zadanie?
Czołem młodzieży, witamy nowe płytki krwi w krwioobiegu.
Że co?
Tak, tak, jesteście płytkami krwi, proszę jakogo. Tak samo jak my.
Przepraszam, a czy może wie pan, czym mamy się zająć?
Ma się rozumieć, my płytki pełnimy bardzo ważne funkcje, podobnie jak inne składniki krwi. Czerwone krwinki, makrofagi czy limfocyty.
To co mamy robić?
Aleś ty w gorącej wodzie kąpany, już wyjaśniam. Otóż to właśnie my mamy za zadanie dopilnować, by krew krążyła jak należy.
Ha, ale głównie to kręcimy się w kółko i czekamy, żeby coś się wydarzyło.
Nie wiem, czy to w porządku.
Właśnie tu nic się nie dzieje.
Żyjemy tylko 10 dni, a pierwszych 7 było strasznie nudnych.
Ta młoda policjantka zapewniała nas, że jesteśmy bardzo ważni.
Panowie, panowie, trochę cierpliwości.
O wilku mowa, no nareszcie.
Dzień dobry, panowie. Widzę, że poznaliście już młode płytki. Witajcie w krwiobiegu, moi drodzy. Mam nadzieję, że wam się tu spodoba. Wasi starsi koledzy pokażą wam drogę. Muszę lecieć. Do zobaczenia.
No,
Do roboty. Ruszamy.
Chodźmy, chodźmy.
A co to takiego? Coś okropnego. O. Alarm! Alarm!
Popatrzcie na to!
To blaszka miażdżycowa.
Dlaczego stało się coś takiego?
To bardzo proste. Złogi powstają w wyniku niezdrowej diety bogatej w tłuszcze zwierzęce i niewłaściwego trybu życia.
Jak długo tak zostaną?
Na zawsze ma się rozumieć.
Ojej, zobaczcie! Jakie śmieszne stworzonko, co to?
Uważajcie na niego, to niebezpieczny wirus, ale nasze przeciwciała szybko się z nim uporają.
Widzicie tych tam? Ej, stać! Kontrola drogowa. Proszę okazać dokumenty.
Dobrze, możecie iść.
To trochę dziwne. Dokumenty niby mają w porządku, ale...
Tak, właśnie, coś mi tutaj nie gra. Musimy ich mieć na oku.
Dobra, udało się. Atakujemy!
Trzeba przyznać, że dobrze tu o nas dbają.
Te przeciwciała są takie słodkie.
Słodkie? Chodźcie, opowiem wam historię o nich. Dawno temu spotkałem grupę płytek krwi całkiem jak wy. Nie wiedzieliśmy, że grozi nam wielkie niebezpieczeństwo. O! Wierzcie lub nie, ale właśnie przeciwciała, które miały nas chronić, zaatakowały nas.
Ale dlaczego tak zrobiły? Przecież mają atakować tylko intruzów, prawda?
Oczywiście, kiedy organizm jest zdrowy, ale wtedy zachorował na białaczkę i przeciwciała zaczęły atakować wszystkich.
I co było dalej?
O, te zbuntowane przeciwciała źle skończyły, ma się rozumieć. Pewien mądry lekarz szybko odgadł, co się wyrabia w naszym krwioobiegu.
Więc to tak, one niszczą płytki krwi. Zastosuję starą sztuczkę konia trojańskiego.
I wstrzyknął do organizmu nowe płytki krwi zawierające lekarstwo, które zabiło wszystkie przeciwciała.
I co dalej?
Organizm wyzdrowiał, a my mogliśmy wyjść z ukrycia i wrócić do normalnego życia.
A, tu jesteście. Odpoczywacie sobie, tak?
Panie kapitanie, właśnie wysłuchaliśmy mrożącej krew w żyłach historii.
Nie denerwuj się, młody przyjacielu, takie rzeczy nie zdarzają się zbyt często.
No dobrze, moi drodzy, proszę ruszajcie już w drogę.
Cześć!
Hej!
O! Hej, hej!
Już idę! Szybko!
Chodźcie, przyłączcie się do nas! Chodźcie tu do nas, na górze jest fajnie!
Puszczajcie!
Co to?
Co to ma znaczyć?
Ej, chwileczkę! Tak nie wolno! Ja protestuję, nie wolno nas łapać na lasso!
Proszę natychmiast przestać, to niedopuszczalne.
Ojej, nie marudź, dlaczego psujesz nam zabawę?
Jeśli zablokujecie tętnicę, dopiero będzie zabawa.
Przecież tętnic jest całe mnóstwo.
Ale tkanka wokół tego miejsca obumrze, jeśli nie będziemy mogli dostarczyć jej tlenu.
Nie słuchajcie go, czepia się, bo zazdrości nam, że tak się fajnie bawimy.
Przestańcie! Ta piramida jest za wysoka, runie! Nie wiecie, co robicie. Jeszcze uszkodzicie jakiś ważny organ, jak tak można. Uhuhu.
Mocniej, Hemo, ciągnij! Uwolnij mnie stąd!
Obudź się!
No co się dzieje? Nigdy chwili wytchnienia. O co chodzi tym razem? Tego tylko brakowało. Jakbym miał za mało kłopotów. Łączcie mnie z prostaglandynami. Kapitanie PG, trzeba usunąć zator w tętnicy.
Natychmiast uwolnić te płytki krwi!
Ciągnij, Hemo, ciągnij! Och, Hemo, mój bohaterze, jesteś taki dzielny!
Dobra, teraz twoja kolej. Zobaczymy, jak ci pójdzie.
Chyba musimy już kończyć. Przecież nie mamy już więcej strzał.
To chodź, zrobimy sobie nowe.
Prosiłam cię, żebyś nie bawił się ostrymi narzędziami.
Ale mamo, my tylko chcemy zrobić kilka strzał. Odłożymy wszystko na miejsce i będę uważał, obiecuję.
No dobrze, dosyć tego. Teraz proszę, oddaj mi nóż.
O, jeszcze sekundkę, mamo. Już prawie skończyłem. Au!
Piotrek to ofiara, ma dwie lewe ręce. Na, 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 na.
Ale im dołożymy. Świetnie, nareszcie kroi się porządna infekcja. Zaraz zobaczycie. <laughs> Nareszcie nadarza się okazja do ataku. Pokażemy im, co potrafimy. Nacieramy! Za mną!
Przeciwciała za mną!
Mówi sierżant Kruszyna z policji granulocytów. Alarm! Alarm! Sytuacja kryzysowa w prawym kciuku. Poważne uszkodzenie tkanki połączone z utratą krwi i atakiem gronkowców. Przyślijcie mi wsparcie oraz oddziały inżynieryjne natychmiast!
Widzę, że jesteście już dorośli. Nareszcie osiągnęliście mój rozmiar.
A ja jestem taki mały od urodzenia.
Hop! Hop! Hop!
Tak nie wolno,
Uwaga, uwaga. Ogłaszam alarm dla całego organizmu. Powtarzam, alarm dla całego organizmu. Wszystkie jednostki bojowe mają się skierować do prawego kciuka. Mamy przecięte naczynia krwionośne. Gronkowce rozpoczęły ofensywę. Wszystkie komórki wytwarzające przeciwciała mają natychmiast podwoić produkcję. Pozostałych obywateli wzywa się do zachowania spokoju i czujności.
Wzywam wszystkie limfocyty, wzywam wszystkie limfocyty, zgłoście się, odbiór.
No, zaczęło się. Oto wielkie zadanie, na które wszyscy czekaliśmy.
Aha, są już płytki krwi. Tylko one mogą opanować sytuację.
Co oni robią? Kto to jest?
Coś takiego to agenci heparynowi z biura antykoagulacji. Na ogół są bardzo pożyteczni, ale ta akcja to kompromitacja.
Co będzie z nami, jeśli oni nie dadzą wykonać płytkom zadania?
To nie subordynacja, trzeba wezwać siły specjalne. Oni im wybiją z głowy te wybryki.
Mocno! Tamujemy! Nie poddawajcie się! Zwyciężymy! Naprzód!
Dlaczego nie mogę ich rozłączyć jak zwykle? Co się dzieje? No nie, to jest szczyt wszystkiego. Nie opierajcie się, proszę mi nie utrudniać.
Nie, nie.
Co to ma znaczyć? Łączyć z brygadzistą tej linii montażowej. Wiesz, co wyrabiają twoi pracownicy? Obijają się jak zwykle, a my tymczasem walczymy z potężną inwazją gronkowców. Każ im się wziąć do roboty!
Tak jest! Macie natychmiast przyspieszyć produkcję przeciwciał. Zrozumiano? Do roboty!
Od razu lepiej.
A, jesteście. Proszę bardzo. <laughs> Jest już fibryna! Ha, rzucajcie celnie, musicie pomóc umocować płytki.
Poruczniku, proszę o wsparcie antyciał.
Metro, wszyscy gotowi?
Tak, pani porucznik.
Dobrze, naprzód!
Nie okazujcie im litości, chłopcy!
Kryć się, z nimi nie mamy szans!
Patrzcie, wszystko naprawili.
Co jest? Wstawajcie! A?
Chodu, panowie!
Pokaż ten palec.
Mamo, popatrz, pełno tu czegoś żółtego. Co to jest?
To tylko ropa. Resztki białych ciałek krwi, które walczyły z zarazkami, żebyś nie zachorował. No dobrze, chodźmy.
Płytki krwi. Codziennie w naszym ciele powstaje prawie pół miliona nowych. Teraz już wiecie po co.
Uważaj!
Wersja polska Masterfilm na zlecenie wydawcy Hipokampus Spółka z o.o. Reżyseria Paweł Leśniak, dialogi Jakub Wetzile, dźwięk Jerzy Rogowiec, montaż Krzysztof Podolski, kierownictwo produkcji Agnieszka Kołodziejczyk. Wystąpili Andrzej Arciszewski, Jerzy Łapiński, Julia Kołakowska, Artur Janusiak, Stanisław Brudny, Joanna Budniok-Felix, Marian Opania, Wojciech Paszkowski i inni.